Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Zaczęło się spokojnie. Zbyt spokojnie, jak na nas. Kolacja, której prawie nie jedliśmy. Dwa talerze, jeden kieliszek wina, cisza między nami gęstsza niż sos, który już dawno wystygł. Anna bawiła się widelcem, stukając nim o brzeg talerza, a ja udawałem, że coś sprawdzam w telefonie, byle nie patrzeć w jej stronę. Nie pamiętam, o co poszło. Może o pieniądze. Może o to, że znowu spóźniłem się z pracy. W ostatnich miesiącach wszystko mogło być powodem. Byliśmy jak zapałki, wystarczyło jedno zdanie, jedno westchnięcie, żeby zaiskrzyło. Wtedy powiedziała to. Bez krzyku, bez wściekłości, jakby stwierdzała fakt, który dojrzewał w niej od dawna. Wiesz, czasem myślę, że powinnam była poślubić Roberta. Najpierw myślałem, że źle usłyszałem. Potem chciałem uwierzyć, że to żart. Ale spojrzała na mnie, spokojnie, z jakimś chłodem w oczach i poczułem, jakby ktoś kopnął mnie w brzuch. Robert. Imię, które w naszym domu było zakazane. Jej były narzeczony. Facet, o którym kiedyś powiedziała, że był zbyt pewny siebie, zbyt głośny, zbyt ambitny. Teraz nagle okazało się, że ten zbyt był dokładnie tym, czego jej brakowało. Słucham? Zapytałem, głos mi się załamał. Nic. Zapomnij, że to powiedziałam. Ale tego się nie dało zapomnieć. Wstałem od stołu, odsunąłem krzesło, które zapiszczało po parkiecie jak ranny zwierz. Nie, Aniu. Nie będę udawał, że tego nie było. Chcesz o tym pogadać? Nie teraz. Krzyknęła nagle, jakby sama siebie przestraszyła. Potem odwróciła się, przeszła przez korytarz i zatrzasnęła drzwi do sypialni. Usłyszałem metaliczny klik zamka. Zostałem sam w kuchni, patrząc na puste krzesło naprzeciwko. Światło z lampy odbijało się od talerzy, od wina, od jej pierścionka zostawionego obok serwetki. Jakby przypadkiem, albo z premedytacją. Usiadłem i próbowałem zrozumieć, co właśnie się stało. Jak z kobiety, z którą przez lata planowałem każdy dzień, została mi tylko cisza za zamkniętymi drzwiami. Po kilku minutach z sypialni dobiegł stłumiony dźwięk. Może płakała. A może mówiła coś do siebie. Podszedłem bliżej, położyłem dłoń na zimnej kłamce i usłyszałem szept. Nie był skierowany do mnie. Był jak wyznanie dla samej siebie i nie wiedziałem jeszcze, że to, co powie dalej, złamie mnie bardziej niż to pierwsze zdanie.
Bo ja już nie umiem patrzeć ci w oczy, kiedy udaję, że nie tęsknię za nim, powiedziała zapłakana zza drzwi. Nie wiedziałem, czy powinienem wejść, czy może odejść i udawać, że tego nie słyszałem. Ale te słowa brzmiały w mojej głowie tak wyraźnie, jakby wypowiedziała je tuż przede mną, nie za zamkniętymi drzwiami. Oparłem czoło o framugę. Drewno było zimne, pachniało lakierem i starymi wspomnieniami. Ania, proszę, otwórz. Porozmawiajmy, zanim oboje powiemy coś, czego się nie cofnie. Nic. Tylko jej cichy oddech, potem dźwięk kroków, szelest materiału, może łzy, może gniew. W końcu drzwi się uchyliły. Stała tam, zapuchnięta, z mokrymi policzkami, z włosami w nieładzie. Miała na sobie moją koszulę, tę, w której czasem spała, i wyglądała jak ktoś, kto właśnie stracił grunt pod nogami. Nie chciałam, żebyś to usłyszał, wyszeptała. Ale usłyszałem. Więc powiedz mi prawdę. Co się dzieje? Usiadła na skraju łóżka. Zamek od drzwi jeszcze się huśtał, jakby wciąż nie był pewien, czy mają bronić, czy wpuścić mnie do środka. Robert odezwał się kilka miesięcy temu. Te słowa trafiły mnie prosto w żołądek. Po co? Nie wiem. Napisał, że jest w mieście, że chciałby się spotkać. Wtedy jeszcze powiedziałam mu, że to zły pomysł. Ale potem zaczęliśmy pisać. Czasem tylko głupie wiadomości, czasem wspomnienia. Patrzyłem na nią, nie wierząc w to, co słyszę. Czyli co? Po prostu sobie pisaliście? Nie. On opowiadał mi o swoim życiu. Że wrócił z Londynu, że prowadzi firmę, że w końcu robi to, o czym marzył. Zarabia więcej, niż ja mogłabym kiedykolwiek sobie wyobrazić. Westchnęła, a ja zrozumiałem, że to nie był tylko zachwyt pieniędzmi. To było coś głębszego. Tęsknota za wersją siebie, której już nie było. Kiedy pisał o tym wszystkim, czułam się mała. Jakbym utknęła. Z tobą, z naszym życiem, z rachunkami, z codziennością. On wysyłał zdjęcia z konferencji, z podróży. Pisał, że wreszcie jest szczęśliwy. I że często myśli o tym, jakby to było, gdybyśmy się wtedy nie rozstali. Nie mogłem nic powiedzieć. Czułem, jak ściska mnie w gardle, jak serce bije coraz szybciej, ale bez siły. Więc dlatego powinnaś była go poślubić? Spytałem cicho. Nie. Nie o to chodzi. Wstała i podeszła do okna. Chodzi o to, że ja nie wiem, kim jestem bez porównywania się. W nim widzę wszystko, co straciłam. A w tobie wszystko, co mam, ale nie umiem już docenić. Zamarłem. To nie był krzyk. Nie była wściekłość. To była rezygnacja, gorsza niż zdrada. Podszedłem bliżej, ale się cofnęła. Nie zbliżaj się, proszę. Dlaczego?
Bo wstyd mi, że tęsknię za kimś, kto już nie istnieje. I że przy tobie czuję się jak ktoś, kto ciągle przegrywa. Zamilkła. W jej oczach błyszczało coś obcego, może żal, może wina, może jedno i drugie. Nie wiedziałem, co opowiedzieć. Chciałem ją przytulić, ale nie miałem prawa. Zamiast tego wyszedłem z pokoju, zostawiając za sobą ciężar, którego nie umiałem udźwignąć. W kuchni znów pachniało zimną herbatą. Spojrzałem na pierścionek, który wciąż leżał na stole. Może nigdy nie był nasz. Może był tylko przystankiem między tym, kim była z nim, a tym, kim już nigdy nie potrafiła być ze mną. Minęły trzy dni, zanim cokolwiek między nami się poruszyło. Anna spała w sypialni, ja na kanapie. Nie dlatego, że się pokłóciliśmy, raczej dlatego, że nie było już nic do powiedzenia. Cisza była jak gęsta mgła, w której każde słowo ginęło, zanim zdążyło się urodzić. W poniedziałek wróciłem wcześniej z pracy. Listonosz zostawił kopertę, elegancką, sztywną, z logo jakiejś firmy doradczej. Otworzyłem, myśląc, że to reklama albo rachunek. Ale w środku był list. Od Roberta. Nie był adresowany do mnie. Do niej. Na kopercie, dla Anny, osobiście. Serce mi przyspieszyło. Chciałem zostawić to na stole, ale ręce same rozdarły papier. Może z ciekawości. Może z bólu. Może z przeczucia. Ania, jeśli to czytasz, to znaczy, że podjęłaś decyzję. Tak jak rozmawialiśmy, jeśli naprawdę chcesz zacząć ze mną nowe życie, moja oferta nadal stoi. Ale pamiętaj, że to nie będzie łatwe. Moja firma nie potrzebuje skandali. Wiem, że twój mąż niczego się nie spodziewa. Ustaliliśmy, że po rozwodzie możesz zainwestować część środków, które dostaniesz w ugodzie, w nasz nowy projekt. To uczciwe dla was obojga. Robert. Zrobiło mi się ciemno przed oczami. Ugoda. Projekt. Środki. To nie były słowa miłości. To był plan. Kiedy weszła do salonu, trzymałem list w dłoni. Zamarła. Czytałeś to? Nie miałem wyboru. Głos mi drżał. Więc o to chodziło, Aniu? Nie tęskniłaś za nim. Tęskniłaś za jego pieniędzmi. Milczała długo. Nie rozumiesz, zaczęła cicho. Nie? Myślałem, że już nic nie zostało do zrozumienia. Wstałem. Więc to wszystko, łzy, szept za drzwiami, ten cały teatr, to była próba zmiękczenia mnie przed rozwodem. Pokręciła głową, ale nie potrafiła spojrzeć mi w oczy.
Nie planowałam tego. Na początku chciałam tylko się odezwać. Potem, potem on powiedział, że mógłby mi pomóc. Że gdybyśmy się rozstali, mogłabym dostać to, co mi się należy. Zaśmiałem się krótko, gorzko. To, co ci się należy? Ja też coś włożyłam w to małżeństwo. Wybuchła nagle. Lata mojego życia, marzenia, cierpliwość. A ty nawet nie zauważyłeś, jak gasnę. Wtedy zrozumiałem, że już nie walczymy o siebie, tylko o swoje wersje prawdy. Odłożyłem list na stół. Wiesz, co jest najgorsze? Że ja naprawdę wierzyłem, że tęsknisz za człowiekiem. Nie za jego kontem bankowym. Odwróciła się. Nie musisz mnie nienawidzić. Ja już sama to robię. Po chwili wyszła, zabierając ze sobą torbę i pierścionek, który wcześniej leżał na stole. Zamek kliknął raz. Tym razem nie dla obrony. Dla pożegnania. Usiadłem, patrząc na list. Na końcu dopisał coś odręcznie, czego wcześniej nie zauważyłem. Nie martw się, Aniu. On i tak nie zrozumie. Tacy jak on nigdy nie rozumieją, dopóki nie jest za późno. Może miał rację. Ale jedno zrozumiałem na pewno, że czasem nie ma większego luksusu niż spokój, który zostaje, gdy ktoś taki jak ona wreszcie odchodzi. Tydzień później listonosz przyniósł kolejny list. Tym razem adresowany do mnie. W środku było tylko jedno zdanie. Robert stracił wszystko na giełdzie. Mam nadzieję, że znajdzie we mnie pocieszenie. Nie odpisałem. Bo pierwszy raz od dawna naprawdę nie czułem potrzeby, by się odezwać.